Witam, ja jestem Janecio.
A ja Bobek.
No i teraz już zaczynamy Don't Starve na poważnie.
No poważnie. Tak między nami mówiąc, to tamten odcinek miał być na poważnie, ale...
Nie wyszło, dobra, bo nie ogarnęliśmy jeszcze do końca systemów walki, bo
No bo tamten, w poprzednim update'cie ten ptak tak nie zapierdzielał.
tak, to jest takie tłumaczenie się nasze.
Dobra. Ale naprawdę.
No, mówię.
No. Hey, you better find something to eat before te coś tam.
Myślę, że ludzie potrafią czytać.
Ale on strasznie szybko mówi.
<laughs> No, a po jego dialogu to na pewno wiele byś wywnioskował. Po jego mowie.
No przecież... No. I otóż tak, jak już mówiliśmy tam kiedyś, że odcinki będziemy dzielić, czyli nie witamy się, nie żegnamy co odcinek, tylko tak po prostu nagrywamy, a potem
Pineli. Tak, to będą takie króciutkie odcinki, takie bardzo króciutkie, że nawet jak ktoś nie ma czasu, to sobie może obejrzeć.
takie po 2 dni, to coś koło, nie wiem, 18 minut, nie, nawet nie.
2 albo 3 dni. 3 może.
Znaczy 3 dni to 20 coś minut, to takie króciutkie to znowu nie.
No.
Ja bym to podzielił tak po 15 mniej więcej i wrzucał często.
Tak, i będą dość często, bo robimy sobie jedną sesję taką dłuższą, dzielimy na mniejsze fragmenty i wrzucamy co jakiś czas.
Zgadzam się.
To zobaczymy jeszcze, jak wypadnie z nagrywaniem i ewentualnie powiadomimy, ale nie jestem zwolennikiem powiadomienia takim planowania wszystkiego, bo to się zazwyczaj nie pokrywa i później jest płacz. Tak.
Tak, i nie wiem, czy w poprzednim tym mówiliśmy, ale nie, czekaj, co ja to chciałem powiedzieć. Przerwałeś mi. <laughs> Twoja wina. Jak sobie przypomnę, powiem. Czekaj.
Napiszesz w komentarzach później, jak obejrzysz.
Nie mam konta. No nie wiem.
Pytałem, czy ten w poprzednim odcinku, czy coś mówiliśmy.
No wiem, ale właśnie nie wiem, czy mówiliśmy i coś chciałem powiedzieć. Dobra, no zapomnijcie.
Never mind.
Tak, seria nazywa się Przygody Edka, ponieważ
Zobaczycie.
ty już pewnie na miniaturkę widzieliście dawno, dawno temu.
Tak. Tak. Taki jest ten. Taki nasz sucharek.
Takie, panie, easter egg, takie coffee.
<laughs> Tak.
Trzeba by zrobić tą czapkę. Można już robić czapkę?
No nie.
Plecak. O, plecak się przyda. No to robimy plecak. Plecak zawsze na topie.
Tylko
Do plecaka siekiereczka, kilofik.
plecak wyklucza zbroję, co jest trochę nieprzyjemne, szczególnie że w tej grze system zbroi działa tak, że blokuje ona wszystkie obrażenia zadawane nam.
Można i tak blokowało do pewnego update'u. Nie wiadomo, że to zmienili, czy no. Nie wiadomo, co ten Notch jeszcze w tej grze zrobi.
No i co? <laughs> I wyniknął nam pewien nieprofesjonalizm.
Jak to nie? Przecież to robi ten, to robią bardzo znana firma.
Nie, nie. Chodzi o to, że nie przygotowaliśmy się, co w tym update'cie właściwie dodano.
Nie wiem, właśnie specjalnie. Ja nie chcę wiedzieć, co jest w tej grze. Żeby to było dla mnie zaskoczenie.
Ale możemy się tak usprawiedliwić, że te update'y wychodzą tak szybko, że ciężko.
No szybko, nie wiem, za 2 tygodnie.
Cicho. W porównaniu do na przykład Minecrafta albo Cortex Command albo innych tego typu gier dobrych, to często.
No. Ups, znowu mi się coś zrobiło takiego nieładnego. Nie wiem, czy to widzisz tam.
No było, było.
No i takie coś mi się dzieje, nie wiem, że to grafika mi się coś robi.
Jak jest jakiś spec od kompów, to
A ja jestem specem.
łapka w górę. <laughs> Kto zna się na komputerach, łapka w górę.
Tak. Ej, my wcale nie wymuszamy łapy.
Tak. My tylko proponujemy.
Tak jest. Szczeliłem na palcu, pewnie było słychać.
No, pewnie tak.
A tu gdzieś kamienia widziałem. Gdzie jest mapa? Tap. Gdzie my zaczynali? Tu jest kamień.
Undead.
To musimy iść tu.
Mis...
I to będzie cały na odcinek. To już pewnie mówiliśmy. Ale
Co?
tego ubijemy. No, nie ma problemu.
Tak.
Jeszcze nie wiem jak. Ja nie wiem, jakie są bronie w ogóle. Ja nic nie wiem o tej grze.
Znaczy, ja wiem o tej grze dużo do pewnego update'a.
Że można się kierzować, tyle wiem.
Tak.
No i minęliśmy kamienia przez ciebie.
I że te ptaki to one są...
Szybkie. Szybsze niż w poprzednim update'cie.
Tak.
<laughs> To się na własnej skórze przekonaliśmy.
Jak ktoś nie oglądał odcinku poprzedniego, to proszę pooglądać, bo jest integralną częścią
Przynajmniej ja. Dokładnie.
i bez niego to seria nie jest kompletna.
Tak jest. Ktoś ciebie portal otwiera.
No.
Do Netheru się wybierasz. Na ferie.
Do Narni.
A, to tak jak ja. Stać nas na takie lepsze ognisko? Nie, trzeba będzie takim pierdkiem.
Tak.
Pszczoły. Pszczoły tu grają dość ważną rolę w broniach.
<laughs> Tak.
W tym najnowszym update'cie, nie?
A ja już nie wiem, ja już nie pamiętam.
Robi się z niej rzutki, czy coś tam. Jeszcze nie mieliśmy okazji przetestować.
O, a tu jest to takie... Tu się rozbijemy. Szybko, szybko.
Bizonki na takim żyją.
Daję. Okej. Przygasa, dorzucimy tym. Ta gra ma świetne perspektywy na przyszłość. Taka jest dość fajna.
Taka właśnie jest. Ciekawe, co jest z co-op modem, bo słyszałem, że miał ktoś robić, a nie wiem, czy zrobił w końcu. Będzie trzeba ogarnąć.
O, to by było dobre.
Może będzie kiedyś odcinek. Ten wyschnął ci żołądek.
Science Machinacza.
Żołądek ci wysechł.
Dobra, piekię. Nie, nie jedz tego. Ty durny murzyn.
Mistrz kloców wziął się za robienie bajek w PowerPoincie.
No. Całkiem fajnie mu wyszła.
Tak.
To plus.
<laughs> Plus dla użytkownika.
Dobra, zrobimy tak sikierkę. Korzystając z nocy. Tu se ją dziabniemy, tu se to dziabniemy, kamyki to nie. Scockujemy marchewkę.
Scockuj.
No, piszę cock.
Cock.
Nie, nie plantuj, nie plantuj, nie plantuj, okej. No i tak właśnie tutaj pierwsze noce wyglądają. Tu są chmurki, jakby ktoś nie widział.
Jakie chmurki? Aha. Ja mam z opóźnieniem dość znacznym.
No wiem, 5 sekund, max.
No.
Hammer, nie wiem, co to jest. Destruction Structures.
No, to ktoś może wywnioskować, że jesteś lama z angielskiego. <laughs>
Ładnie przeczytałam.
Oczywiście obaj wiemy, co to znaczy hammer, tylko nie wiemy, do czego służy w tej grze.
Ach, hammer to jest przecież taka ta kopaczka do ziemi.
No pewnie.
Teraz miliardy komentarzy, ty nubie.
Trollolololol.
Ja chcę bizonki, bizonki są fajne. Tu krety jakieś, co to?
Z bizonka się robi czapkę jakąś tam.
No i ktoś tam mówi, że na bizonku można jeździć, nie wiem, na ile to prawda.
Nie wiem, na ile to prawda. Na ile tylko miniaturka pewnego sławnego youtubera polskiego.
Będzie trzeba poczytać o tym patchu. Nie, nie będzie trzeba poczytać. Będzie ciekawszy let's play.
Ty, a to jest jakiś... To jest jakaś ta, nie, bo kiedyś takie były kulkowe te wyspy, a teraz chyba jakaś jest inna. Albo dwie się połączyły.
Gramy na tym,
Na Peacefulu.
na domyślnym generatorze. Nie gramy na tym testowym, bo tam były błędy. Jak to na testowym.
No.
Więc woleliśmy nie ryzykować. Później po 10 odcinkach by się okazało, że trzeba kończyć, bo nie ma bizonów w ogóle albo coś.
Tak, możecie w komentarzach obstawiać, do ilu dni dotrwamy. No, bo <laughs> ostatnio powiedziałem, że 2 dni i no.
Prorok.
Skończyliśmy na drugim dniu. Bo mi kazał kurczaka atakować, znowu był błąd graficzny.
Prorok.
Moja grafika nawet na takiej grze nie wytrzymuje.
To są te treści podprogowe. Tam ci wyskakuje pewnie, nie wiem.
No nie wiem, jak ktoś się zatrzyma, to może zobaczyć, co tam jest, no nie.
Wyskakuje ci morda szatana na pewno. Z napisem na przykład co ostatnio robiłeś głupiego?
Co ostatnio robiłem głupiego?
No.
Co robiłem mądrego?
Nie, co robiłeś głupiego? Do mądrej rzeczy cię nie nakłania z tych.
Ale no to głupiego to robiłem, proszę ja ciebie, wszystko. Od spania, co nie, co jest mądrą rzeczą, to nie.
Spanie jest...
Patrz, kojarzysz tą ziemię taką, taką? Takie kamyczki?
Nie.
Jak? Nie? No takich są kurczaki, te takie, co mają jajka.
Aha, no przecież. A one zostawiłem złoto, to tam... Nie wiem teraz normalnie. Nie wiem, czy da się im uciec jakoś.
Jest, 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 mamy science maszyna, będziemy mieli, okej. Nałorómy se kamyków.
Ale ciekawi mnie, czy można im uciec, bo one zostawiają złoto i tam można by sobie fajnie pozbierać. Z tym, że jak się taki później zorientuje, że wykradamy mu.
Nie no, na pewno można podpierdzielić jakoś, nie wiem.
Nie, bo ten...
Może podka spidacza wypić.
Bo ty byś go wtedy w poprzednim odcinku bez problemu rozwalił, tylko
Ja bym to nie zlamił.
ty go uderzyłeś dwa razy pod rząd.
Uuuu. Slodziaki. Kupa.
A ten bizon...
My tu mieszkamy. Tu jest fajnie.
Jak zobaczyłem tego bizona, to teraz mi się skojarzył z ryjem jakiegoś gościa znanego, ale nie wiem, który. Nie wiem z czyim.
A pewnie chodzi ci o Bobka, taki znany youtuber. Znaczy na razie znany w małych kręgach, ale...
Tak, babcia zna, nie, babcia nie zna.
Hehe.
Nikt mnie nie zna.
Nie, ja cię znam. To wystarczająco.
On atakuje? Bo nie wiem, czy coś zmienili. Ja go mogę zaatakować, ale...
No atakują, jak ty ich walniesz, a mnie bij. Nie, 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 weź, weź, weź.
Bizon.
Weź.
Patrz, można się przytulić.
Weź do domu go.
Wezmę kupę. Nie. <laughs> Ja im tu wbijam na chatę. <coughs> Au.
Gruźlica.
<laughs> Nie, zaschło mi w gardle.
No to dobrze.
No właśnie, niedobrze, bo mnie suszy.
Pierwszego dnia znaleźliśmy już bizonki i właściwie las.
Bizonki. Tu mieszkamy. To są te kurczaki.
Ale znaleźliśmy kupę, a kupa przydaje się do hodowania różnych jedzenia.
Jedzenia. Brrr, odsuń się. Chcę twoją kupę. No dobra, no to gdzieś tu bym się dziabnął. Tu są pająki, to tak żeby nie podchodziły. Może tu? Nie, chciałbym wśród bizonków, to tam.
Możesz zawsze zniszczyć pająki.
No to tak, to też.
Tylko lepiej bez broni to się trzymać z daleka.
Co, ja nie dam rady?
Nie, no tego nie powiedziałem.
Dobra, to robimy campfire'a. Tutaj.
Right there.
Zobaczycie w nocy, jak te bizonki ładnie śpią.
Tak, a bizonki w nocy jak śpią, to można je opędzlować.
<laughs> Można kupą podrzucić?
Co?
Kupą można podrzucić do ogniska. A można. O kurde, ale paliwko. Dwie kupy i ognisko na full.
No nieźle. No to rozbiliśmy się w dzielnicy jakichś bogaczy.
No to mamy raj na ziemi.
Tak.
Okej, no to tak, trzeba usmażyć berisa.
A tu rosną jagody.
<laughs> Zesrał się. <laughs> Tak. Tu nie rosną jagody na takiej.
Szkoda.
Pewnie można mięso z takiej pozyskiwać, ale one się nie wiem, czy się nie skończą czasem. Tak, teraz zbudowałem Science Machine'a.
Który służy do pozyskiwania punktów nauki. Których jest aktualnie 0, co można ujrzeć na tym.
Bo zresetowałem save'a. Bo tak na tamtym save'ie to... O, patrzcie, jak świtości śpią. Do nich można podejść, można ich ogolić.
Ale zaraz wciągnie ci zaraz żołądek do środka.
Ło, dobrze mówisz.
Okej, dziękuję ci. Tak, można farmę zrobić, można odkryć farmę, ale żeby odkryć farmę, to trzeba na nie te. O, ile broni.
Korzystając z nocy, to może ogarniemy, co tu właściwie doszło w tym
Może Razora zrobimy i ogolimy tych. Nie, mamy czapkę zrobić, bo w końcu to jest Edek.
Edek.
Edek. Gdzie tu się są czapki? Powiedz mi, a tu.
Czapki w specjalach.
Czyli trzeba 30 punktów naczesać, czyli tak, to rzucimy nuggetem. 15, okej, możemy dorzucić te. Ale mało dają, ale zawsze coś.
Tak, i tutaj każdy przedmiot ma swoją wartość właśnie w tych punktach.
Okej, jest 30. Tak. Łosiową można sobie od razu zrobić. Nie no, nie można w sumie. Robimy taką.
Buffalo.
Proszę bardzo. Czy on już nie przypomina farmera troszkę?
Tak.
Jeszcze koło tego zioła staniemy.
Jeszcze słomę do ryja i całkowity amerykański wieśniak.
Pięknie. Dobra, tutaj ten. Tu chyba będzie cięcie, będzie tu cięcie, będzie co 2 dni, okej.
No.
Tak będę gdzieś w nocy robił cięcie, żeby było fajnie. Bo tu i tak nie ma już co robić. Można kwiatkiem dorzucić.
Dobra. No to cóż.
No to i tak no nie tego tak nie się utnie. Możemy się w sumie pożegnać co 2 dni, jak nie zapomnimy.
Pewnie zapomnimy z biegiem czasu, więc się może nie żegnajmy, bo pójdziemy później na hamów.
Okej.